Dopomóż Boże i wytrwać daj, to nasze miejsce, to nasz kraj.
Słychać trwogę tych, którzy tutaj zostali spędzeni przez wrogą, kłamliwą, hitlerowską propagandę. Obiecano im pomoc, leczenie i opiekę, a dostali jedno, dostali kulę w serce, w głowę. Słychać po szumie twoim lesie te jęki chorych i niepełnosprawnych, dobijanych szpadlami. Działy się tutaj rzeczy straszne, antyludzkie. Obrazek. Kolonista niemiecki tu z okolic, uczeń nauczyciela z Ościsłowa. On tutaj dobijał swojego nauczyciela, przywłaszczając jego zegarek. Jakże mógł go nosić? Gdzie sumienie? Głównego mordu dokonano dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, ale i potem przez dłuższy czas zwożono tu Polaków podejrzanych, zabijano tu w całym tym lesie ościsłowskim są na pewno ich spoczywające kości.
Z naszej kolonii ościsłowskiej. Dwóch, Wetliński Tadeusz i Olczak ten Henryk. Oni tu się ukrywali, bo oni byli w podziemnej armii. Oni się tu ukrywali i oni właśnie wszystko wypatrzyli tutaj, co tu się działo.
Takie uroczystości odbywały się w Lesie Ościsłowskim. Starsi mieszkańcy pamiętają, że ostatnia uroczystość właśnie podobna do dzisiejszej miała miejsce trzydzieści lat temu. No, z inicjatywy mieszkańców Ościsłowa, pani sołtys, również i samorządu miasta i gminy Gielniec zdecydowaliśmy, aby właśnie powtórzyć y, takie spotkania, uroczyste msze święte, po to, żeby młodemu pokoleniu przypomnieć właśnie o tych wydarzeniach, które miały miejsce tutaj w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
Duże słowa uznania dla organizatorów tej uroczystości, czyli pani sołtys wsi Ościsłowo, pana burmistrza miasta i gminy Glinojeck, za to, że pomyśleli, żeby właśnie taką oprawę, która jakby wpisuje się w jutrzejszą uroczystość. To przecież no, Jan Paweł drugi, błogosławiony jutro, święty, w ostatnim swoim końcówce życia niósł ten krzyż męczeństwa, prawda? No a tutaj to ludzie, którzy zginęli dlatego, że również ten krzyż męczeństwa nieśli, ponieważ zginęli tutaj ludzie doświadczeni przez los już wtedy, kiedy jeszcze nie musieli przechodzić takiej gehenny, czyli utraty tej godności, że o właśnie nad dołem w lesie <clears throat> kończą swój żywot.
Msza święta, kazanie, wystąpienie pana burmistrza, program słowno-muzyczny, która poprowadziła młodzież z gimnazjum z Ościsłowa. I to robiło wielkie wrażenie, ja uważam. Głębokie, naprawdę piękne, patriotyczne, yy, patriotyczna uroczystość właśnie w kwietniu, miesiącu pamięci narodowej.